Siemaneczko, siemaneczko, na dzisiejszym filmie razem z Rojsonkiem za kamerą. Przywitaj się.
Dzień dobry.
Dzisiaj nagrywamy film. Robię Leni prezent na urodziny. Prank, taki prank prezent. Ale zanim to, byliśmy wpadać do kanału Rojsonka, bo właśnie na kanale Rojsonka kupowaliśmy bilety na mecz z Pogoń Szczecin. No Castorama! I pewnie vlogi będą z meczów, nie?
Będą.
Będą. Jak zawsze, bo duże wyświetlenka robią. 2 minuty filmu, 200 wyświetleń.
No, widzowie jego wyświetlenia tylko jarają. Nie subskrybujcie go. Właśnie widzowie, idziemy też do delikatesów.
No i u Rojka właśnie możecie teraz już Game Roy, znaczy Royson, ale to jest jego drugi kanał.
Nie, główny teraz.
Główny teraz.
Główny. Główny.
Gówniany. Nie, jak to Max mówił?
Wyzywa mój kanał.
Główniejszy, główniejszy.
Główniejszy.
I właśnie załapałem się jeszcze na zdjęcie z piłkarzem Korony.
Najgłówniejszy. Jaś.
Tak, wpadajcie na kanał Rojsonka, żeby zobaczyć, jakie to zdjęcie. Albo
Ręce mnie bolą.
na mojego Instagrama. Ale wam go nie podam, bo mi się nie chce. Dobra, widzimy...
Jak przykre.
Bo nie powiedziałem wam. Siądziemy sobie, żeby Royson odpoczęły ręce. Zrób takie taktyczne zastopowanie.
O, widzowie!
Jest. Ładnie. No. I...
A ja mam racuchy dzisiaj na obiad.
<laughs> Co dzisiaj, jaki będzie ten prank urodzinowy?
<laughs>
Lena ma już niedługo urodziny. Więc, a że gramy w Valoranta, postanowiłem zrobić jej prezent. Ona, wyszedł nowy karnet. Karnet nowy wyszedł. Karnet nowy.
No dobra, każdy rozumie.
Nowy karnet. I że ona chce sobie go kupić. To nie spodziewa się, że będę od niej szybszy. I kupię PaySafe Carda. Ona przyjdzie do domu, ja już załaduję tego PaySafe Carda na konto. Ona nie będzie się tego spodziewać. Przyjdzie do domu, będzie jak zawsze nagrywała ze mną odcinek. A tu ma 1000 coś tych punkcików. Będzie to jakoś ok. 50 zł wydamy na ten film. I want to say you must.
Idziemy stąd, widzowie, bo on śpiewa.
Dobra, widzimy się później w delikatesach, ale to na kanale Rojka.
<laughs> Delikat. Dobra.
A u nas widzimy się, jak będę już w Żabce kupował PaySafe Carda. Cześć. Siema, siema, już jesteśmy.
Royson zapomniał nagrać delikatesów.
Kupiliśmy dwa PaySafe Cardy. Teraz będziemy doładowywać.
Doładowywać.
Doładowywać aż.
No, polecam. I musi. Jak to zrobić? Ciężko.
To jest łatwo. Ale ty masz tam konto na PaySafeCard?
Mhm.
Dobra.
Więc tak, musimy.
Ale ma?
Tak, więc musimy.
Jakbyś. <laughs> Dobra.
Słuchajcie, widzowie, musimy. Ciężko to będzie, bo nie wiadomo, o której ona wróci z dworu. Ona wraca o 23.
To streszczaj dupę.
Dobra, idę. <laughs> Widzimy się w domu. Dobra, widzowie, Royson zaraz przyjdzie. Ja jej tutaj montuję to. Odpalamy i włączamy ten kod. No, średnio nie widać. A jeszcze wpisuję. Wpisywanko. I damy jej tego PaySafe Carda oczywiście. I tu masz za 50 zł 1000, 1050 macie. Ale nie chce mi wejść. Nacisnąć się nie chce. No. Może dam wam inną perspektywę. Nie chce mi wejść. I jest, uwaga. Dajmy sobie już tu. Sami punkciki. Dobra, widzowie, pierwsza część pranka się udała. Teraz musimy się rozłączyć z jej konta. Jak ona przyjdzie za kilka godzin. No, widzowie, będzie miała. A, jeszcze jednej zrobię. Szybko. Ten tapetę zmienię jak najszybciej, bo wstyd troszkę. No, szukamy. Dobra, widzowie, wszystko zrobione. Idziemy stąd. Uciekamy. I czekamy na Rojka i czekamy na reakcję Leny. Reakcja Leny na nowego skina. Nową postać.
Tak.
Czy musisz mi nagrywać z boku?
Muszę.
No nie. Dobra, szybciej. Tam. Dwa. O, picie. Dobra.
Chico!
Jezu, ile plików! Olaf!
O, chyba się włącza.
Włącza się. Origin, wywalaj.
Włącza się.
Nie, jeszcze.
O! Wow. Wow, robi wrażenie.
Ona jest nowa?
Nie. To jest Reja.
Wiem. Kojarzę.
No.
A gdzie ja to mam swoje? Czemu ja mam 1600?
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Serio kupiłeś mi karnet?
No. Nagrywam specjalny film od rana. Poszliśmy po PaySafe Carda i nagrywam urodzinowy prank.
Naprawdę?
No, ja już sobie załadowałem karnet.
Serio?
Tak.
O kurde, a chciałam dzisiaj kupić!
No, szybszy byłem.
Za moje pieniądze, tak?
Nie.
To dobrze.
Za swoje.
O Jezu, dziękuję strasznie.
Cieszysz się? No, powiedz widzom.
Bardzo się cieszę.
No.
A jest ta nowa postać?
Nie. To było tylko po to, żebyś włączyła.
No fajnie. Ale fajne.
Braciszek kupił.
No chyba widzę, mamo.
No. Dzięki za dzisiejszy film. A jeszcze pokażmy, jak Lena kupuje karnet. Ja już kupiłem, grałem.
Na pewno to.
Tak. O, uwaga.
Papa.
Jest, ustaw. O, Lena już ustawiać będzie.
<laughs>
O! Ustawiła, grałem nim, fajny, fajny. Ja tą jetkę sobie, nie, ja ustawiłem tą drugą.
Ale fajne. Nie, to jest ładne.
Tam masz o, pompy jeszcze, o, mam to.
O, ja chcę go.
A to tego nie ustawię.
Ale ja nie chcę go.
Pompę se ustawię, jeszcze nie ma pompy.
O, jaka ładna.
Ładna jest, no.
Snajperki mi się nie podoba.
Snajper nie podoba się, ale sobie ustawię.
No, o Jezu, ale fajne, ja to chciałam.
No, a jakiś przytulas chociaż.
No to masz. Nie lubię się przytulać, ale okej, może być.
Widzicie, prank urodzinowy się udał.
O nie, ja chcę misia.
Od 13 jak poszłem po bilety.
A czemu?
No, dzięki. I ta tapeta też była ten.
Tak.
Dobra.
Idę grać, włączaj komputer.
Będzie vlog na urodziny.
Dobra, włączaj.
Nie, ja nie gram. Urodziny będą. A Rojek grał. Na swoim przyniósł laptopa i wbił trzeci level. Żegnajcie. Niedługo vlog z urodzin kanału. Cześć.